Witam cię, życie!
Już wiadomo, dlaczego tak się stało z tym dachem. Trzynastka. Ja cię kręcę, Radek. Może lepiej się zastanówmy, co?
No, urzekła nas ta ślicznie wymurowana obora.
Tyle nie mamy. No, przydałoby się posprzątać. Tak, coś. Hmm. No i dojechaliśmy do tej Polski! Całą mokro, że mnie, <laughs> bo pada. Radek wsiadł akurat. No. I jedziemy na oglądanie siedlisk, tak? Tak to wygląda, jak się szuka <clears throat> siedliska na wsi. Najlepiej kupić se kurde od razu czołg. <laughs> O proszę. We, o, o fuck, teraz będzie pływać! <laughs> O Boże. Ej, żebyśmy stąd wyjechali! Ja cię kręcę, Radek. Może lepiej się zastanówmy, co? W końcu żeśmy dotarli do tej Polski i od razu na siedlisko pojechali. <laughs> Oczywiście bez mebli, bo z mebli byśmy pewnie, z meblami byśmy nie dojechali. Ale no, no to siedlisko ma ponad dwadzieścia hektarów.
Tak.
Jest tutaj dom, znaczy tak bardziej jako blok wygląda. Blok mieszkalny, tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Piękna obora <clears throat> z czerwonej cegły. Wybudowana chyba w sześćdziesiątym którymś tam roku. No w każdym bądź razie, jeśli macie milion pięćset, sto dziewięćset, wbijajcie i kupujcie, <laughs> bo my tyle nie mamy. <laughs>
Właściciel chce tylko w całości sprzedać, nie chce wydzielić mniejszej działki. Także raczej nic nie na naszą kieszeń. No, urzekła nas ta ślicznie wymurowana obora. A ty co tam już oglądasz?
Lukam.
Co tam jest?
Nie wiem, jakieś pomieszczenie. Strach się bać.
Tu w tylnej części tego siedliska znajdują się drzewa, stare drzewa owocowe. Stodoła, która jest bardzo solidnie zbudowana. No i tam widać, tak jak ten las jest, to wszystko przynależy do tego siedliska. No i przestrzeń, widać, że tu jest tyle miejsca. Tam jakieś piękne stare drzewo na środku tej polany.
Przestrzeń i brak sąsiadów. No ale niestety nie jest to na naszą kieszeń.
No właśnie zbliżamy się do kolejnego siedliska. Taka fajna droga przez las i tam już w oddali widać e, oborę, tak? A tam po mojej prawej stronie jest dom.
Kolejne siedlisko. Dziś mamy szczęście z pogodą. Nie jest zamieszkałe.
A może jednak?
Nie, nie.
Halo?
Dookoła las.
Na tych siedliskach, które oglądamy, to sprzątania na następne dziesięć lat. Niestety.
Dalej widać jakieś domki najbliższe, ale to będzie z jakieś pewnie z pięćset metrów, także optymalnie. No, spot jemu się podoba.
Tutaj patrzcie, obora. Jeszcze całkiem niedawno były tutaj zwierzaczki. No. Fajna sprawa. Kurde. No. Z tej obory można by zrobić na przykład coś pod agroturystykę. W sensie takiego hotelu, tak?
No, mogę sobie to wyobrazić siebie rano z kawką, przestrzeń, zero sąsiadów, okrzyk z rana. Witam cię, życie! Tak, to jest to, czego właśnie szukałem.
No niestety niektórzy ludzie mają tak coś. Hmm.
Mówisz o sobie?
<laughs> No, między innymi.
No dobrze.
To by byli nasi najbliżsi sąsiedzi. Takich sąsiadów to można mieć. Głośni to oni nie są, nie? Piękne łabędzie. Zbliżamy się do kolejnego siedliska, które prawdopodobnie jest na sprzedaż. Nikt tutaj już nie mieszka. Z tego, co nam pan, który tutaj mieszka niedaleko, powiedział. Eee, właścicielka mieszka w mieście, także
Starsza pani.
starsza pani, no to zobaczymy, co z tego będzie. Takie piękne drzewo. O, przepiękne jest. To jest właśnie droga, która prowadzi do tego siedliska.
Fajnie.
Fajnie, no.
Zobacz, drzewko owocowe.
O, jak pięknie, ojej.
Spójrz na to.
No.
Nie, no pięknie tu jest.
No, domek taki malutki. Fajny. Widać, że tutaj długo nikogo nie było, bo bardzo zarośnięte wszystko. Ale wszędzie jest mnóstwo drzew. Mnóstwo drzew. Pięknie tu jest. No, naprawdę. Ciekawe. A tu kawałek obory. No, przydałoby się posprzątać. A w tym miejscu znajduje się jeszcze wychodek. Można sobie zobaczyć. O.
Dobry. Czy mogę pomóc?
Patrzcie, jaki fajny wóz. To chyba była kiedyś lampa jeszcze, nie wiem. Krzesełko też kiedyś było. Beczka nawet. <laughs> Może się komuś przyda. No, czad. No i właśnie zbliżamy się do miejsca, które postanowiliśmy zobaczyć. No, nie było ono na naszej liście, ale chcemy zobaczyć, o co tam chodzi. Co tu się stanęło? No tutaj to komin trwalszy niż cały budynek. No, nieźle. A drzwi jakie eleganckie, kurde. O, o, tak to wygląda. Pięknie. <laughs> Zajrzyjmy może tutaj. Pełno szkła, może nie będę tak bezpośrednio po nim chodzić. Ale drzwi jeszcze całkiem, całkiem. Sufit. Już ostrożnie, bo tutaj pełno szkła. Deski na podłodze. Chyba nie jest podpiwniczony nawet. No. Mhm. Tutaj kolejne pomieszczenie. No wam powiem, że drzwi są, kurde, wspaniałe. No ale reszta, tutaj to trzeba naprawdę bardzo uważać, żeby się nie pokaleczyć. Sobie możecie zobaczyć, na czym ja w ogóle stoję. Także no, nieciekawie. Chyba trzeba uciekać. Już wiadomo, dlaczego tak się stało z tym dachem. Trzynastka.